Kropka P L i dzisiaj sobie nagramy odcinek, jak otwieram znów duże skrzynki. Akurat sobie zmieniłem język, bo nie umiałem robić questów, bo ogólnie ledwo co umiem angielski i tyle. Dobra, najpierw sobie zagramy na zadymie. Może być nawet Colt. I tyle. Albo może jeszcze. Mm-hmm. Może Poco wbijemy na tym odcinku na dwudziestą. Mam nadzieję, że w dziesięć minut zrobimy to. Troszkę dłużej. Dobra, lecę. Ej, Ems, ała, no. Uleczam się gadżetem. Lecę, żeby mi się... No chodź, Ems, no chodź, no chodź, ty piaro. Hehe. O kurde, nope, nope, nope. Ja już tu uleczam mordę moją. Już mi witam. Ja tu kurde nalecę, kurde, na luzie. O ku... no jaki typ, kurcze. Nie chciałem przekląć. Szczerze nie chciałem przekląć. Kita. Kita. No, dobrze przeczytam. Ja tu będę ich asekurował. Dobra, leczę. Leczę i ja wchodzę. El Primo rozwalony. Morty zaraz będzie też. Dead. Ja tu Poco, nie Poco, tylko ośmiu mówi nope. Dobra, rozwalony. Kurde, ja myślałem, że ośmiu... Ja ci już to ta, Takal King podaje. Ja tu uleczam, uleczam, lecę, lecę, lecę. Strzelam, no nie, Mortis, najgorzej. Ale G G, G G, G G osiem bit. No, też daję smutną buźkę, ale... O nie, ja nie wiedziałem. Jezus, na początku gierki strzel... Jaki typ. Ja lecę od razu. Kurde, ta Ems mnie wkurza troszkę. Jaki typ. Mhm. No kurde. Kurczę. No nie. E, tak, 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 tak. Uuu. Takal King G G. Takal, Takal King. King, dzięki, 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 dzięki. Wow. Najgorsze, już nie mam gadżetów. O nie, ja mam czterdzieści pięć życia i zginąłem. Deda miałem. Kill, kill, kill. Ems, giniesz. Już giniesz, Ems. Wkurzyłeś mnie tak, że już giniesz. Dobra, ktoś mnie ogląda.
Więc spoko. Kurde, lecę, strzelam. No nie, tak, tak, nie, <laughs> tak bliziutko. Takal King, zabij, zabij. Dobra, Dawid. O, pozdrawiam ciebie, Dawid. W razie czego kimkolwiek jesteś. Pozdrawiam Dawida. Ale najpierw sobie otworzymy te na moje nagrody. Tych pięćdziesięciu punktów nie będę otwierał. Nie chcę ich brać, bo wezmę je do Surge'a, bo za niedługo go będę miał. Więc spoko. Otwieramy Big Boxa. Trójeczka i... Nie świeci się. Trudno. Raz jest, raz nie ma. Trójeczka i... Serio znów. No. Kogoś możemy ulepszyć? Ja tylko na gadżet mogę kogoś ulepszyć. <laughs> Jezus. Mm, w parze wolę. Bo ja w parze dużo uleczam. Dobra. O, z Brokiem. Ogólnie z Brokiem wygrałem też. Więc w, w jednej gierce. Dobra, Brok tam rozwalaj. Ja muszę rozwalić serię. Jezus, tamten rozwala to. Ja już lecę na środek. Ale wątpię, że ktoś go będzie atakował. Nani. Ała, no nie. Dostałem cios od Nani. No, typie. Ja się uleczam, ja się uleczam. Ja się uleczam. Typie. No. Kurde. Po prostu nie będę się lepiej odzywał. Wezmę solo. Zmienimy sobie kolorniku. Nie, kolorniku. Weźmiemy sobie tam. I już mam tysiąc dziewięćdziesiąt cztery wygrane na trzy na trzy. O, jedno. Ej, dwa solo wygramy i mamy set, setkę. Spoko. Biorę se, yy, starty solo. Bo mi się fajnie wbija na tym. Ja się kampię w krzakach. No nie, jeszcze Jackie ma na początek, serio. No, typy.
No, dwie najmocniejsze postacie na blisko. No halo, obok mnie są. Dobra, ja się kampię. Ja się kampię. Ja nie chcę. Ja nie chcę zginąć. Ja wolę kampę. Dobra, Nani, idź. Uuu, widziałem, jak został Barley zabity. Ja tu mam. O, <laughs> co? Nie, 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 nie. Proszę, proszę, proszę. Nie, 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 bo nie. O, dzięki. <laughs> I Saczusia. Nie! Czemu? Co ja zrobiłem? Ja się w razie czego mogę leczać po pięćset. Więc spoko. Dobra, jednak już nie chcę. Jezus, jak ja tak słabo... Nie no, dzięki, typy. Co tu jest za gra? Zabijać się tam wszyscy, bo już mi się to nudzi. <laughs> Bo co, już jest y, y, siódma minuta odcinka, a ja cały czas przegrywam. No świetnie. Kocham to. Typy się w ogóle nie zabijają. Pam nie, pam nie, pam nie, pam nie, pam nie. Goodbye. Panu, no nie chcę. Deda mam, deda mam, deda mam, deda mam gwarantowanego. Nie, jednak nie. Na farcie jeszcze. Ja już się uleczam. Weź idź, Pam. No, jest pięć... Dziękuję. Dziękuję za taką szansę. I Pam, teraz giniesz. Giniesz, ty piero. Głupia. Nope, nope. Ginę. Teraz jednak ja ginę. Czwóreczka, coś mi da? Pięć pucharków. Spoko. Kocham to. E, ogólnie chyba jednak wbiję poko poza odcinkiem, bo jakoś mi <laughs> przed kamerą nie wychodzi mi to. Powiem. Mm. Tara idź, Tara idź, Tara idź, Tara idź, Tara idź, Tara idź! Ja się uleczam, ja się uleczam, ja się uleczam. Nope, nope, szybko, szybko!
Ja Poco wbiję poza odcinkiem jednak, wiecie? Mamy jakiegoś fajnego questa? Nie mamy. Widzicie? <laughs> Taki ja, niestety. Dobra, zagramy jeszcze jedną gierkę. Nawet możemy, bo... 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 <laughs> Bo... Bo... Ja nie grałem dużo. Długo. Bo, bo szczerze, dawno nie grałem, powiem. Ale tak szczerze wam mówię. Dawno nie grałem, bo... <laughs> To jest najlepsze. Bo, bo... <laughs> Bo, bo, bo... <laughs> Ja nie kumam trochę tego. Ej, szczerze? Dawno nie grałem. Dawno nie grałem i to bardzo. A mo- bo ogólnie Panda, bo myślę, że to nie jest panda z Farelkim, ale sprawdzimy sobie to jeszcze. Wątpię, że to jest. Chyba panda ma na dwudziestej randze tą... tą. <laughs> Gituwa. Ja ginę. Dałem to Bibi, ale Bibi też zginęła, więc świetnie. Max, ja ci tego nie dam. Hehe. <laughs> Ja Bibi zabiłem, bo nie wiedziała gdzie... No nie. Nie chcę kończyć tak szybko tej gierki, ale muszę. No po środku idźcie, po środku, po środku, po środku. Tizi, dzięki. Ja się muszę tu uleczyć. <laughs> Gość nie wiecie, że tu mam bomby. Ale porobiona. Ale Bibi też zrobiła robotę, kurde. Jestem kozakiem chyba, bo... Szczerze.
Haha, rozwaleni przeze mnie. Szczerze, jeżeli y, chcecie wygrywać, macie ko- y, pokonać przeciwników na zadymie, to na luzie, bo się robi spoko. Bo się robi spoko. No, Bibi, idź. I wybije mnie. No. Proszę, proszę, proszę. Nie, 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 nie! Serio, Tizi. Dobra, to już będzie koniec e, odcinka, tylko ogólnie jeszcze chcę sprawdzić dziennik bitew, Panda. Wątpię. Mocna Polska. Ej! Ogólnie gość ma też dużo pucharków, tylko nie aż tak dużo jak Panda. Ta prawdziwa Panda. Z Farer Team. The Farer Team. Dobra. Przypominam wam, żebyście dołączali do mojego klubu. Jeżeli nie macie Brawl Stars, to sobie zainstalujcie i dołączajcie do mojego klubu, bo lecimy po trzy, do trzydziestu k, a bardzo mało brakuje. Dobra, to już był koniec odcinka. Siem, siemanko wam. Elo!